W świecie czołgów dzisiaj kapitalna maszyna do spotowania, czyli E L C Even. Czołg lekki naturalnie, francuski, czołg premium, który ma bonus do zarabiania i którym możemy naprawdę w genialny sposób pospotować, powykrywać przeciwników dla naszej drużyny. Zobaczymy sobie dzisiaj kilka rund, bo naprawdę tym czołgiem super mi się zawsze gra. Jestem bardzo z niego zadowolony, także warto pooglądać, co można zrobić i jak grać nie tylko pod wykrywanie, ale również pod strzelanie. Trzeba powiedzieć, że czołg jest na tyle specyficzny, że łączy w sobie kilka cech. Po pierwsze, bardzo dobre maskowanie, świetne można powiedzieć. Będziemy przenikali blisko przeciwnika, a on nawet nie będzie sobie zdawał z tego sprawę. Po drugie, magazynek, dzięki czemu nie jesteśmy bezbronni, gdy wykryje nas na przykład jakiś med i postanowi do nas strzelać. I po trzecie, cecha tego magazynka, która jest według mnie najważniejsza i czyni go prawdziwym magazynkiem w odróżnieniu od pseudomagazynków, czyli czas pomiędzy pociskami poniżej trzech sekund. Tutaj mamy dwie i pół sekundy pomiędzy poszczególnymi pociskami, które mamy trzy sztuki w magazynku. To pozwala nam na szerokie spektrum zastosowań E L C Evena. Nie jest to tylko i wyłącznie wykrywanie, bo możemy być również skuteczni jako light niszczący czołgi przeciwnika. Jeśli chodzi o minusy, to ten czołg ma bardzo poważny minus, który sprawia, że odstaje on od innych czołgów lekkich, a mianowicie niska prędkość poruszania. Także tutaj rezygnujemy w typowym zestawie do lighta, czyli system obserwacji dowódcy, tłumik oraz optyka. Ja zrezygnowałem z optyki na rzecz turbosprężarki, bo lightem musimy dojechać pierwsi przed wszystkimi czołgami na z góry upatrzoną pozycję, bo to nam da możliwość spotowania i będziemy sobie bezpiecznie na przykład w takim krzaku jak ja tutaj na środku mapy stali i podświetlali. Oczywiście jeżeli przez dłuższą chwilę nic się nie dzieje, to rotujemy. Właśnie między innymi dzięki tym, tej turbinie możemy sobie szybciutko rotować i podążając linią krzaków powoli do przodu będziemy podświetlali, nie wychylając się tutaj, nie zdradzając swojej pozycji, a umożliwiając ostrzał sojusznikom i zniszczenie drużyny przeciwnika. Trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że możemy kupić ten czołg w, przy korzystnym takim obrocie, <laughs> że tak powiem, złotem, ponieważ oprócz zwykłych ofert, które się pojawiają dosyć często w sklepie z czołgami premium, możemy zrobić tak, że żeby zapłacić mniej tego złota, korzystamy, kiedy dwa chyba razy w roku jest opcja na wymianę czołgów, czyli kupujemy sobie za obligację Alpina Tigera, chiński czołg ciężki, i zamieniamy go, dopłacając niedużo złota, chyba z tysiąc albo tysiąc pięćset do E L C Evena. Ja właśnie tak zrobiłem i dzięki temu mam ten czołg, a to trzeba przyznać, że użyłem też to złoto, które zostało przyznane przez Wargaming w ramach aktualizacji dwa zero, także super tutaj zrobiłem sobie ze Friko Evena. Uszkodzenia, jak widzicie, tutaj powoli mi się nabijają, przewaga naszej drużyny rośnie i będę sobie tak tutaj czołgał się do przodu, bo trzeba podjeżdżać tymi krzakami powoli, nie jechać jolo, bo tu jeszcze siedem do czterech to nie jest jakaś genialna przewaga i zawsze jeszcze tutaj mając poniżej tysiąca punktów życia mogą mi tu krzywdę różne czołgi zrobić. Natomiast trzeba przyznać, że bardzo lubię właśnie tą uniwersalność w czołgach, a nie taką jednowymiarowość, jak na przykład daje mi Manticora. Ale o Manticorze będzie jeszcze film, to wszystko to omówię. Tutaj już zbliża się koniec tej pierwszej bitwy, także ja niedługo w celu jeszcze powiększenia swojego licznika zdobycznych punkcików będę podjeżdżał i czekał na to, żeby snajperzy tutaj robili robotę. A oczywiście jak już jest mało wrogów na mapie, to włączamy się do akcji i korzystając z magazynka prowadzimy ostrzał, skutecznie eliminując oponentów. Takie oto bitwy najbardziej właśnie lubię, czołgami lekkimi, gdzie mogę sobie korzystać z dwóch źródeł zdobywania punktów. Właśnie nie tylko po spotowaniu albo nie tylko po zadawaniu uszkodzeń, ale tak urozmaicone to wydaje mi się, że każdy jest w sumie z tego zadowolony. Tutaj bardzo ładnie, już ponad trzy tysiące mam asysty, troszkę też sobie sam postrzelałem, także to jest event w każdej bitwie praktycznie nam coś ciekawego może przynieść. Nie pamiętam nawet takich bitew, żeby jakieś były żenujące w moim wykonaniu evenem, bo tutaj mimo, że zostałem zauważony po strzale, to było oczywiście warto, bo trzeba niszczyć czołgi. Właśnie na tym polega rola czołgu lekkiego, żeby w końcu bitwy zadawał te kluczowe uszkodzenia, żeby niszczył przeciwników, żeby nie, nie dał im czasu na odpowiedź. To jest tutaj dla nas priorytet i zostało nam już tylko jak pancer nam został, więc możemy tutaj podjeżdżać sobie i czekać na skuteczną grę. Ponad cztery tysiące po asyście, lecimy dalej.
Przenosimy się już na inną mapkę i będziemy sobie dalej działali fajnym evenem, bo oczywiście tutaj jak i w każdej rundzie pierwsze co to musimy, tak jak wspominałem, korzystając z tego, że mamy turbo, zająć pozycję na przodzie i starać się jak najwięcej na samym rozpoczęciu gry zrobić, dlatego żeby nasza drużyna miała pogląd na sytuację, jaka istnieje na mapie i żebyśmy byli skoncentrowani na tym, żeby nie zginąć, to po pierwsze, a po drugie, żeby ułatwić grę naszym sojusznikom. Tu snajperzy oczywiście się ustawili na snajpogórce, nikomu się nie chce ruszyć, no i ja tak tutaj kręcę się trochę po prostu jak dziecko we mgle, bo jeżeli nie będą podjeżdżali, to nic nie zrobię, to też nie będę jechał zbytnio do przodu. Natomiast Squall tutaj wykonał dobrą robotę, on znowu pojechał bardzo do przodu, zapłacił za to dużą ilością życia, ale ja mogę sobie skakać od krzaka do krzaka i również tutaj będę podświetlał. No i nareszcie się snajperzy ruszyli, S H P T K T V P wreszcie coś tam postanowił zobaczyć i postrzelać, a ja będę miał tutaj w zasięgu widzenia i w zasięgu rysowania czołgi, do których być może mi się uda strzelić, jeżeli nie, to jadę do przodu. Ciężkie straty poniosło S U sto trzydzieści P M, wrogów jest tutaj cała masa, bo też się skampili w jednym miejscu, natomiast tu oczywiście korzystając z magazynka, to ja mam szansę na zrobienie dożynek, tylko musi się nadarzyć odpowiednia okazja, to nie można tak wszystko na hura rozgrywać, bo nic z tego nie wyjdzie. Fajnie tutaj teraz przeciwnik dostał, także będzie tutaj szansa coś ciekawego zrobić, tylko oczywiście trzeba wyczekać sobie na odpowiedni moment. Podjeżdżam jeszcze bardziej do przodu. Sukcesywnie tutaj moi koledzy zdobywają kolejne fragi, a ja będę tutaj cały czas pilnował sytuacji, żeby w razie czego im pomóc i zupełnie niespodziewanie ktoś mnie wykrył i to S U zadało mi obrażenia, także tutaj trochę ta sytuacja zaczęła mi się wymykać spod kontroli, natomiast ja wiem, że można sporo zdziałać, jeżeli nie w tym miejscu, to przeflankować sobie i objechać mapkę, zacząć działać gdzie indziej. Sytuacja dosyć się wyrównała, nie mamy dużej przewagi, więc właśnie kluczowe będzie w końcówce to, żebym ja był aktywny i mimo, że przez całą grę nie udało mi się nic ciekawego zdziałać, to końcówka to jest właśnie to, czego potrzeba naszej drużynie. Ja mam prędkość i magazynek i mogę podjechać niezauważony, więc muszę z tego korzystać. Tak właśnie zrobiłem z tym R H M-em. Teraz pora na przeładowanie i będę jechał dalej, bo zostały trzy czołgi wroga, więc trzeba będzie ich tutaj Znowu się postarać dobić, tym bardziej, że będą się pewnie kierowali gdzieś w moją stronę. Jeżeli nie, no to ja po prostu będę musiał się tam udać i rozgrywkę z nimi zakończyć. Tutaj dosyć asekuracyjnie, bo tak wyjazd w sumie na trzy czołgi to nie jest dobry, tym bardziej, że oni fajnie strzelają. Te S U tutaj trafiają mojego kolegę, więc coś trzeba troszkę też zagrać z głową i poczekać, ile maksymalnie zrobią. Ja będę tutaj dobijał ogryzki. No i właśnie taki pierwszy ogryzek mi się tutaj przed oczami pojawił, więc trzeba z tego korzystać. Podjeżdżam blisko, on mnie nie widzi i będę mógł robić sieczkę. Właśnie tak teraz się dzieje, dwa fragi na moim koncie. Zostało nam dwie sztuki S U. Trzeba będzie coś tutaj wymodzić, żeby fajnie do tego tematu podejść, bo jak strzeliliby mnie nawet raz, to ja jestem w garażu. Ale bardzo ładnie się to zdarzyło, że sojusznik pomógł, ja kończę robotę i w ten sposób odgrywam kluczową rolę, bo już nikt im nie będzie zagrażał, a ja mogę wykorzystać potencjał, tak jak powiedziałem, cech tego czołgu i robić tutaj naprawdę fajne fragowisko sobie. Ostatni przeciwnik, do którego dojadę, i będzie koniec bitewki, ale jeszcze nie koniec naszego filmu, bo oczywiście Even jest malutki, ale za to szybciutki i jest ciekawy do tego, żeby go pokazać, jak on potrafi z wrogów robić sieczkę. Także już tutaj dobijam sobie ostatniego przeciwnika i lecimy do kolejnego starcia. Gra Evenem na całego, także będziemy tutaj znowu, tak żeby nie było oczywiście na tej samej mapie, to będę sobie pokazywał Wam inną rozegraną bitwę. Tutaj zajeżdżam w taką pozycję, tu w zasadzie są dwie, tak, albo po lewej, albo po prawej stronie jeziorka. Tym razem sobie pojechałem na prawo i fajnie, bo <laughs> już zebrałem z E B R-a dużo asysty. Koleś sobie nie pograł za długo, a właśnie to jest kluczowe w odróżnieniu zawodników dobrych i słabych na lightach, że zawodnik dobry nie zginie w pierwszej minucie. Tak naprawdę to nie zginie przez całą bitwę, ale powiedzmy, że nie zginie w pierwszej minucie. Najgorzej, co jest zrobić czołgiem lekkim, to wystawić się na samym początku, tak jak ten E B R zrobił, zostać wyspotowanym i zakończyć w garażu. Tutaj w krzaku trzeba sobie trochę postać, popatrzeć, co się będzie działo. Być może ktoś na środek wyjedzie, a być może nie. Jeżeli nie, nie wyjedzie, to My zaczynamy penetrować miasto i skaczemy od krzaka do krzaka, bo tutaj na pewno na tym zakręcie przy bazie, tam gdzie stoi, znaczy gdzie był wyspotowany Windhund, to coś tam się będzie działo, a przy okazji oczywiście będą jakieś czołgi w mieście. Tutaj moi koledzy podświetlili, bo pojechali bardzo do przodu. Jest też Lajcik Batchat z drużyny przeciwnej, także tak równo i bardzo dobrze się rozłożyło to, bo nie wiem, czy o tym wspominałem, ale najgorsze bitwy to te, gdzie cała drużyna pojedzie na jedną stronę mapy, wtedy praktycznie mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans na przegraną w takim starciu. Tutaj bardzo ładnie te siły się rozłożyły, koledzy są aktywni, nie kampią. Ja tutaj obczaiłem tego Windhunda, że on cały czas jest tam w tym miejscu, gdzie zaczynał grę, więc myślę, że będzie coś tutaj można podziałać. Sojusznicy bardzo dobrze sobie radzą, czołgi przeciwnika mają jeszcze dużo życia, dlatego ja skupię się na eliminacji tego niemieckiego niszczyciela, co mi się udaje i można teraz już o wiele spokojniej, jeśli chodzi o ten środek i o tą lewą stronę miasta, pogrywać. Muszę czekać, aż oczywiście trochę tych hapeków przeciwnicy utracą, bo ja nie mogę wyjeżdżać z moją małą ilością życia na fullowych przeciwników. Dopiero jak będą tam przy końcówce życia, to będę mógł gdzieś jakiegoś jednego czy dwóch dopaść i rozwalić, korzystając z magazynka. Do naszej bazy podjeżdżają wrogowie, natomiast tutaj no, trzeba się skupiać na mieście i robić tyle, ile można. No niestety nie zawsze jest taka okazja i nie zawsze mogę trafić. Niemniej jednak to jeszcze nie będzie tragedia, bo w odpowiednim momencie trzeba się włączyć do akcji i y, można zawsze lightem coś tam skubnąć. Tak jak ja to będę robił w tej chwili. Nasza baza będzie za niedługo zaatakowana, natomiast my tutaj się skupiamy na oczyszczaniu miasta. Chciałbym sobie do tego I S A strzelić, natomiast no niestety penetracja na tym czołgu nie jest wysoka, więc trzeba bardzo, bardzo dobrze przymierzać tylko i wyłącznie w zielone punkciki, jeżeli mamy zaznaczone, bo jeżeli się czołg ustawi frontem, to praktycznie nic nie będziemy w stanie zrobić, ale jak trafimy, jeszcze jak zapalimy, no to już po prostu jest super sytuacja. No i jeszcze tutaj Wam pokażę, jak oczywiście korzystać z dojazdu do przeciwnika, bo jeżeli mam mało punktów życia, to o czym Wam mówiłem, to sobie robimy dożynki i podjeżdżając blisko na boczek lub na tył, to co teraz robimy i niszczymy sobie oponenta. No tutaj bitwa wiadomo, że już będzie się nadawała do piachu, natomiast pokazałem Wam, że można sobie pofragować takim maluszkiem, można sobie podobijać te czołgi i naprawdę mieć z tego satysfakcję. E L C Even, super czołg, najlepszy moim zdaniem spotter, najlepszy czołg do wykrywania, plus do tego magazynek, który czyni z niego naprawdę śmiertelną zabawkę.